Witam wszystkich. Dzisiaj zajmiemy się naprawą zasilacza znalezionego na ulicy. Powiem Wam, na co zwrócić uwagę przy naprawie takich zasilaczy impulsowych oraz jak rozpoznać uszkodzone elementy. A później opowiem Wam o ewentualnych przeróbkach takiego zasilacza, na przykład dodaniu regulacji napięcia lub ograniczenia prądowego. Przy okazji zobaczycie, jak naprawia się płytki drukowane. No bo ta, jak widzicie, nie jest w zbyt dobrym stanie. Już na pierwszy rzut oka widać, że zasilacz nie wygląda zbyt dobrze. Są tutaj jakieś powyrywane kawałki płytki. Transformator lata sobie luzem, tu jeszcze siedzą w płytce nóżki transformatora. Są tutaj powyginane kondensatory, latająca cewka. No i to, co już widzieliście, czyli spękana płytka, popękane ścieżki. Ale zanim przystąpimy do naprawy, warto sprawdzić, czy w zasilaczu nie ma pouszkadzanych elementów. Znając schemat blokowy takiego zasilacza, będziemy teraz blok po bloku sprawdzać, czy wszystkie elementy są w danym bloku ok. W tych mniejszych zasilaczach, takich jak ten, nie ma oddzielnego MOSFETA. MOSFET jest wbudowany do scalaka sterującego całym zasilaczem. No dobra, sprawdźmy blok pierwszy. Filtra sieciowego tutaj nie ma, ale jest bezpiecznik. Sprawdźmy, czy przewodzi. No bezpiecznik jest dobry, nie jest przypalony. To jest dla nas dobry znak, ponieważ być może w zasilaczu nic nie jest uszkodzone. No to idziemy dalej. Sprawdźmy diody w mostku prostowniczym. Są tutaj 4 diody i będziemy sprawdzać dioda po diodzie, czy przypadkiem któraś z nich nie jest przebita. Wszystkie diody są dobre. Przechodzimy do MOSFETA oraz jego sterowania. MOSFET, tak jak już mówiłem, jest wbudowany do scalaka, więc trzeba sprawdzić, czy nie ma przebić pomiędzy wejściem i wyjściem scalaka. Wejście to będzie źródło MOSFETA, wyjście to będzie dren. Dren od razu widać, gdzie jest, o tutaj. To były podłączone 4 nóżki transformatora, ta jest podłączona bezpośrednio do scalaka, czyli tu mamy dren. Źródło zazwyczaj jest podłączone do minusa. Tu jest minus w naszym zasilaczu. Przez rezystory ograniczające prąd, a tak właściwie rezystory mierzące prąd. I dalej z tych rezystorów jest tutaj zwora podłączoną do tej nóżki. Czyli tu mamy źródło. To sprawdźmy, czy nie ma tutaj przebicia.
Nie ma. Wygląda na to, że MOSFET jest dobry. A w drugą stronę mamy tutaj diodę. Jest prawidłowo. Czyli wygląda na to, że po stronie pierwotnej nic nie jest uszkodzone. Jeszcze warto sprawdzić pozostałe diody, czyli te dwie, cewkę, czy przewodzi oraz czy przypadkiem optostor nie jest przebity. Obie diody wyglądają na sprawne. Cewka nie jest przepalona, a optostor w jedną stronę widać tutaj diodę, w drugą stronę nie przewodzi. Trzeba teraz sprawdzić, w którą stronę była ta dioda. Tutaj była katoda, tu anoda. Czyli tu nie powinien być podłączony minus. Minus jest podłączony tutaj. Czyli jest prawidłowo. Jakby ta dioda była w drugą stronę, to optostor by przewodził cały czas. I to znaczyłoby, że jest uszkodzony. Przechodzimy do strony wtórnej. Tutaj nie ma za dużo elementów do sprawdzania. Trzeba sprawdzić diodę wyjściową i ewentualnie czy na wyjściu nie ma zwarcia oraz czy element sterujący sprzężeniem zwrotnym, w naszym przypadku TL431, nie jest zwarty. Warto także jeszcze zerknąć na diodę w optostorze po tej stronie. Dioda ta główna jest ok. TL431. Widać tutaj diodę jakąś, może przełączę na mierzenie rezystancji. Rezystancji miernik tutaj żadnej nie widzi. Pomiędzy resztą nóżek też żadnej rezystancji nie ma. Jeszcze trzeba sprawdzić, czy pomiędzy anodą a katodą jest dioda. Anoda jest tutaj, katoda jest tu. Jest dioda, czyli wszystko jest prawidłowo. A optostor? Także dioda optostora jest ok, około 1-woltowy spadek napięcia. I tym sposobem sprawdziliśmy nasz zasilacz impulsowy. Najprawdopodobniej jest on sprawny, bo nie znaleźliśmy w nim żadnych uszkodzonych elementów. To przechodzimy do reanimacji zasilacza, czyli do wlutowania transformatora oraz naprawy przerwanych ścieżek w płytce. Pierwsze, co robimy przy naprawianiu w ten sposób uszkodzonych płytek, to wylut tych luźno latających elementów oraz tych powyrywanych pól lutowniczych. Ja już to zrobiłem, więc teraz trzeba blisko tych wyrwanych pól lutowniczych, czy to jakimś śrubokrętem, czy papierem ściernym, zeskrobać soldermaskę z tego, żeby odsłonić miedź i żeby można było do tego przylutować wyprowadzenia elementów.
To samo trzeba zrobić w miejscach, gdzie płytka pękła, żeby można było zlutować dwie części pękniętej ścieżki ze sobą. Po stronie wtórnej mam już solder maskę odsłoniętą i teraz mogę te popękane ścieżki polutować. Ścieżki mam już polutowane. Tutaj, gdzie zarówno po jednej stronie wyrwanego pola lutowniczego, jak i po drugiej jest ścieżka, która była tym polem połączona. Dałem po prostu taki drucik i możemy wlutować tą wyrwaną stąd cewkę i przechodzimy do naprawy strony pierwotnej. Po stronie pierwotnej także najpierw trzeba odsłonić solder maskę przy tych wyrwanych polach lutowniczych, a później weźmiemy się za naprawę tego transformatora, który ma tutaj wyrwane te części karkasu, do których były przyczepione te nóżki do wlutowania w płytkę. Nałożyłem już cynę w pobliżu tych wyrwanych pól lutowniczych. Jak się bliżej przyjrzałem tym wyrwaniom płytki po obu stronach tutaj, to na szczęście są to tylko wyrwania samej płytki bez ścieżek. Więc tutaj już nie trzeba naprawiać poprzerywanych ścieżek. To bierzemy się za transformator. Najpierw wypadałoby ustalić, które uzwojenia są które. To na pewno jest wtórne, to grubsze. Po tej stronie jedno z tych wyprowadzeń, o to, to jest po prostu wyprowadzenie do takiego miedzianego paska redukującego zakłócenia. One będzie podłączone do masy po stronie pierwotnej. To jeszcze trzeba ustalić, które uzwojenie jest pierwotne, a które pomocnicze. Oba z tych uzwojeń są oczywiście po stronie pierwotnej. Z tego co widzę, druty pourywały się tuż przy nóżkach karkasu, co znaczy, że raczej nie były one tutaj poprowadzone jakoś na krzyż do płytki, czyli najprawdopodobniej były one wlutowane w takiej kolejności, jak są tutaj, czyli ten drut wlutowany był tutaj, ten tutaj, ten najprawdopodobniej był tutaj. Te dwa są blisko siebie, czyli pewnie były wlutowane tutaj. Po drugiej stronie, z tego co widzę, jest tutaj masa.
Ten drut na pewno był przylutowany do masy, bo to jest, tak jak już mówiłem, ten pasek miedziany eliminujący zakłócenia. To najprawdopodobniej było uzwojenie pierwotne, skoro było one wlutowane tutaj i tutaj, a po drugiej stronie tu mamy dren ze scalaka, tutaj mamy plusa z kondensatorów. To uzwojenie, to drugie, bez tych osłonek, to było najprawdopodobniej uzwojenie pomocnicze, skoro było one tutaj, a po drugiej stronie tutaj mamy diodę, która prostuje to napięcie i ładuje kondensator zasilający scalaka. No a tutaj drugi koniec tego uzwojenia był do masy. Uzwojenie wtórne najprawdopodobniej także było wlutowane. Te druty były wlutowane tak samo jak wychodzą z transformatora, czyli ten tutaj, a ten tutaj. To skoro już wiemy, jak był wlutowany transformator, wystarczy odizolować te końcówki drutów, wlutować go i sprawdzić, czy nasz zasilacz będzie działał. Druty mamy już odizolowane. Jeśli chodzi o zdejmowanie izolacji z takich krótkich drutów, to najprościej jest to zrobić samą lutownicą. Po prostu trzymacie grot na końcówce drutu i nakładacie cynę dotąd, aż zajdzie izolacja. To samo tyczy się takich krótkich i cienkich drucików. Tutaj w ogóle nie powinno się robić tego papierem ściernym, bo łatwo taki drucik urwać. Można ewentualnie zapalniczką, ogniem to zrobić, ale trzeba uważać, bo jak za długo przytrzymacie taki drucik w ogniu, to on się stopi. Urwanie takiego drutu będzie kwalifikowało ten transformator tylko do odwinięcia i nawinięcia ponownie. Uzwojenie wtórne już wlutowałem. Ładnie trzyma się w płytce. Teraz wystarczy powkładać tutaj te cienkie druciki z uzwojeń po stronie pierwotnej i zaraz będzie chwila prawdy, czy zasilacz zadziała. Uzwojenia ze strony pierwotnej także już mam tutaj wlutowane. Te, które były za krótkie, przylutowałem poprzez jakąś nóżkę, czy to z rezystora, czy z diody. Wlutowałem najpierw tu kawałek nóżki i później przylutowałem do niej po drugiej stronie płytki drut z transformatora. Zanim podłączymy nasz zasilacz do sieci, na początku oczywiście przez żarówkę, warto jest posprawdzać, czy nie ma tutaj żadnych podejrzanych lutów.
Czyli słabych połączeń nóżek elementów z płytką. Ja się przyjrzałem tutaj i żadnego takiego połączenia nie znalazłem. Czas sprawdzić, czy nasze naprawy przyniosły efekty. Podłączam zasilacz. Oczywiście, jak widzicie, przez żarówkę. Na mierniku będziecie widzieli napięcie wyjściowe. O ile jakieś się pojawi, mam nadzieję, że tak. Żarówka błysnęła na chwilę i zasilacz ruszył. Udało się, działa. Naprawiliśmy zasilacz, który miał połamaną płytkę drukowaną oraz pourywane wyprowadzenia karkasu. Obciążmy nasz zasilacz żaróweczką. Świeci. Napięcie wyjściowe jest stabilne. Jak podłączam większe obciążenie, czyli o takie żarówki, to działa zabezpieczenie przeciwzwarciowe i zasilacz co raz próbuje ruszyć, ale obciążenie jest za duże i nie daje rady. Jak zwiększyć wydajność prądową takiego zasilacza? Jest to bardzo proste. Tutaj pomiędzy masą minusem po stronie pierwotnej a źródłem MOSFETA są takie dwa rezystory. I ten scalak mierzy spadek napięcia na tych rezystorach, który zależy od prądu. I jak ten spadek przekroczy pewną wartość, czyli prąd będzie za duży, scalak albo zmniejsza cykl pracy, zmniejszając napięcie wyjściowe, albo po prostu przestaje przełączać MOSFETA. To zależy od scalaka. Czyli wystarczy zmniejszyć wartość tych rezystorów, żeby zwiększyć wydajność prądową zasilacza. Tutaj mamy dwa rezystory po 3 ohmy równolegle, czyli to jest 1,5 ohma. Mógłbym tutaj dać na przykład 1 ohm, żeby tę wydajność zwiększyć. Pamiętajcie, że warto zapoznać się z notą katalogową danego scalaka przed tym zabiegiem, ponieważ jak dacie tu za mały rezystor, to scalak wam po prostu wybuchnie, jak przekroczycie maksymalny prąd tego scalaka. Trzeba to po prostu zrobić z głową, jeżeli decydujecie się na zwiększenie wydajności prądowej w ten sposób. Tak jak powiedziałem na początku filmu, pokażę Wam, jak zmienić napięcie w takim zasilaczu lub dodać ograniczenie prądowe. Z zasilacza regulowanego z tego robić nie będziemy. Kartę do filmu o tym, jak przerobić taki zasilacz na regulowany, macie teraz na ekranie. Ja tutaj chciałbym zmienić napięcie wyjściowe do 12 V. I jak to zrobić?
Tutaj, po tej stronie płytki, mamy taki dzielnik na rezystorach dla TL431. TL431 ma 3 wyprowadzenia, jak na nóżce reference jest więcej niż 2,5 V, to przetwornica zmniejsza cykl pracy. Czyli trzeba zmienić wartości rezystorów w dzielniku tak, żeby to 2,5 V na nóżce reference pojawiało się przy 12 V na wyjściu. Tutaj mamy rezystor 2,4 kOhm idący z wyjścia na nóżkę reference, a tutaj mamy rezystor 1 kOhm, o to jest akurat ten, idący od nóżki reference do masy. Tu mamy dzielnik napięcia. Według kalkulatora przy takim dzielniku na wyjściu pojawi się 2,5 V, jak na wejściu mamy 8,5 V, co się zgadza, bo zasilacz dawał praktycznie równe 8,5 V. Jeśli chodzi o ten kalkulator, to w opisie jest link, możecie sobie go pobrać. Napisałem taki kalkulator, tutaj naprawdę sporo różnych rzeczy można obliczać. To wyliczmy teraz wartość tego rezystora, także przy 12 V na wejściu. Na wyjściu było 2,5 V. 3,8 kOhm wychodzi. Myślę, że połączę szeregowo rezystory 2,2 kOhm i 1,5 kOhm, żeby uzyskać zbliżoną rezystancję. No i oczywiście wstawię je tutaj, w miejsce tego rezystora 2,4 kOhm. Niestety w takich zasilaczach ze scalakiem to napięcie wyjściowe można zwiększać i zmniejszać tylko w niewielkim zakresie, ponieważ scalak ma takie zabezpieczenie, które po prostu przerywa jego pracę, gdy jego napięcie zasilania wzrośnie lub spadnie za bardzo. Napięcie na wszystkich uzwojeniach jest proporcjonalne. Jak zwiększamy napięcie wyjściowe, to na uzwojeniu pomocniczym zasilającym scalak też się zwiększa napięcie. Jak obniżamy napięcie wyjściowe, na uzwojeniu pomocniczym napięcie idzie w dół. Jeżeli to napięcie zasilające scalak będzie za niskie lub za wysokie, przerywa on pracę. Oczywiście te napięcia, przy których tak się dzieje, można wyczytać z noty katalogowej scalaka. Dla tego, który tutaj jest, niestety żadnej noty nie znalazłem. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Trzeba sprawdzić, czy te kondensatory wytrzymają w przypadku, gdy podwyższamy napięcie. W tym zasilaczu są na 25 V, więc 12 V im nie zaszkodzi. Rezystory mam już wlutowane. Ostatecznie dałem jednak 3,3 kOhm i 470 ohmów szeregowo, ponieważ daje to wartość bliższą temu 3,8 kOhm niż 2,2 kOhm i 1,5 kOhm szeregowo. Zobaczmy, czy przeróbka ta przyniosła oczekiwane rezultaty, czyli podwyższenie napięcia wyjściowego.
Zasilacz próbuje ruszyć, ale się wyłącza, ponieważ napięcie z uzwojenia pomocniczego jest dla scalaka za wysokie. To jest wada tych zasilaczy ze scalakiem. Napięcie wyjściowe można zmieniać tylko w niewielkim stopniu. No chyba że zasilimy scalak z oddzielnego źródła zasilania. Wtedy problem ustępuje. Z niektórymi zasilaczami taka przeróbka działa, z niektórymi nie. W przypadku mojego zasilacza niestety nie zadziałała. Dobra, przechodzimy do przeróbki zasilacza na taki z ograniczeniem prądowym. Oczywiście innym niż to po stronie pierwotnej, o którym już mówiłem. Schemat takiego najprostszego ograniczenia prądowego do takich zasilaczy wygląda o tak. Tutaj jest uproszczony schemat sprzężenia zwrotnego i jedyne, co trzeba tutaj dodać, żeby dać ograniczenie prądowe do zasilacza, to jest rezystor pomiarowy oraz tranzystor z jakimś profilaktycznym rezystorem na bazie. I jak to działa? Jeżeli nie płynie tutaj żaden prąd, no to zasilacz działa normalnie, tu jest sprzężenie napięciowe stąd. Jak zaczynamy tutaj pobierać jakiś prąd, to tutaj napięcie jest wyższe niż tutaj, no bo na rezystorze odkłada się dane napięcie w zależności od prądu. Jeżeli tu będzie więcej niż 650 mV, czyli napięcie przewodzenia tranzystora, bo jak widzicie tu jest podłączony jego emiter, tutaj baza, wtedy tranzystor się otworzy, poda tutaj plusa na nóżkę reference, podbije napięcie na niej, dzięki czemu TL494 zaświeci optoster, obniżając cykl pracy. Teoretyczny wzór na ten prąd, przy którym to się stanie, wygląda tak. Sprawa ohma, napięcie przez rezystancję. Ja dałem tutaj rezystor 4,7 ohma. No czyli teoretycznie powinniśmy mieć tutaj jakieś 140 mA maksymalnie. Jak macie zasilacz z dwoma kondensatorami na wyjściu, tak jak ten, oddzielonymi cewką, to najlepiej jest dać ten układ, to podłączyć do pierwszego kondensatora, a to do kondensatora drugiego, żeby zminimalizować oscylację, żeby napięcie wyjściowe było stabilniejsze. Ja dodałem tutaj ten układ w pająku.
Tutaj jest ta cewka oddzielająca dwa kondensatory. Tutaj jest wejście cewki, tutaj wyjście. No i tutaj właśnie podłączyłem ten układ. Jedną nóżkę rezystora, druga nóżka, ta wyjściowa. Idzie sobie tutaj już na ten drugi kondensator podłączony bezpośrednio do wyjścia. Zaznaczam, że taki układ nadaje się tylko do małych prądów, do tych kilkuset miliamperów, bo przy wyższych prądach ten spadek 650 mV na rezystorze będzie powodował duże straty mocy. Wtedy najlepiej jest użyć wzmacniacz operacyjny, żeby były wymagane mniejsze spadki napięcia na rezystorze. Jeżeli chcielibyście mieć możliwość regulacji tego prądu, to po prostu najłatwiej jest dodać tutaj jakąś podkówkę i też w razie potrzeby zwiększyć wartość tego rezystora, jakbyście nie mieli podkówki o dosyć niskiej rezystancji. Jak w ten sposób dodacie tutaj podkówkę, będziecie mogli sobie ten prąd regulować. Zobaczmy, jak sprawuje się nasze ograniczenie nadprądowe. Na razie zasilacz nie ma żadnego obciążenia. Na wyjściu mamy 8,5 V. Jak podłączymy żarówki, to napięcie spada do tego stopnia, że zasilacz się wyłącza, ponieważ pobierają one dużo większy prąd niż te 140 mA, które teoretycznie maksymalnie powinniśmy tutaj mieć. Teraz dajmy sobie tu jakiś rezystor na wyjście. Przy rezystorze 100-ohmowym nic się nie zmienia, ale jak dam tutaj rezystor 56 ohmów, to napięcie nam leci w dół. Zasilacz wydaje taki nieprzyjemny dźwięk, ale wystarczy dodać tutaj kondensator pomiędzy bazą a kolektorem i te problemy powinny ustąpić. Jak dołożę jeszcze rezystor 100-ohmowy, to napięcie leci jeszcze bardziej w dół. Zmierzmy prądy, jakie tutaj płyną z rezystorem 56 ohmów, jakieś 123 mA. Jak dołożę jeszcze 100 ohmów, to już mamy te nasze wyliczone około 138. Jak podłączę jeszcze do tego równolegle dwa rezystory 100 ohmów szeregowo, to prąd także jest ograniczany do nieco ponad 130 mA.
Czyli w jakimś stopniu ograniczenie prądowe działa. Wszystko psują zabezpieczenia w scalaku, podnapięciowe i nadnapięciowe. Najlepiej byłoby zasilić ten scalak z oddzielnego źródła, na przykład z jakiegoś zasilacza beztransformatorowego. I to na tyle w temacie tego zasilacza. Mam nadzieję, że po obejrzeniu tego filmu wiecie, jak naprawić taki zasilacz, na jakie elementy zwrócić uwagę oraz jak ewentualnie go przerobić. Jeśli się podobało, dajcie łapę w górę, żeby nie przegapić kolejnych filmów i żeby kanał się rozwijał. Subskrybujcie go, a ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia już niedługo.